Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest to już piąty nasz dzień wyzwania trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, gdzie każdego dnia nagrywam nowy film na, na kanał. No i co, jak na razie idzie dobrze, powoli do przodu, troszeczkę stresu, troszeczkę zaniepokojenia, jeżeli chodzi o te nagrywki, ale e, czuję się coraz bardziej swobodnie, więc fajnie, jest to, jest to, jest to dobre wyzwanie. Każdego dnia uczę się czegoś nowego, jeżeli chodzi o montaż, jeżeli chodzi o same rozmawianie, tutaj gadanie. Mam nadzieję, że coraz bardziej z sensem będę do Was mówił i nie będę się kręcił. E, co na dziś? No jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, pomyślałem sobie, że dorzucimy jeszcze jedno małe postanowienie noworoczne i zrzucimy parę kilogramów. Troszeczkę mi się przytyło przez tą zimę, dlatego postanowiłem, że a zadbam o to, co jem. Zainstalowałem sobie już taką aplikację, w której będę mógł e, sprawdzać, ile kalorii zjadłem, ile mogę jeszcze zjeść. Jest taki dziennik, w którym notuję po prostu e, swoje kalorie. Co więcej, jakiś czas temu kupiłem sobie bieżnię, e, więc też e, będę miał trochę więcej, przepraszam, aktywności, e, jeżeli chodzi o, o ruch. No i co więcej? A, jeszcze perełka później wraca na obiad. No i zaplanowałem dla niej coś e, dobrego. Słuchajcie, wykopałem gdzieś wagę. Mam taką fajną. To jest chyba Xiaomi. Czy ona działa jeszcze? O, działa, dobra. No i zobaczymy, ile tutaj, ile tutaj nam nastuka. O! Dobra, chyba jeszcze trzeba poczekać. Już? O, dobra, działa. No i co? Ile to wyjdzie? No, moi mili. dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. No, czyli zdecydowanie trzeba zadbać o to. No, a wzrostu mamy z metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt trzy, metr osiemdziesiąt dwa. No, także widzicie, no, motywacja jest do tego, żeby troszeczkę stracić tych kilogramów. Eee, ale co, no wiadomo, że jeżeli chodzi o zrzucenie kilogramów, no to jedynym rozwiązaniem jest takie: a. Nie jeść, b. Więcej się ruszać. Więc przechodzimy bez czekania do działania. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, to jest bieżnia takiej marki, co widzicie. Kupiłem ją jakieś, jakiś miesiąc temu, no.
Jak na razie się sprawuje bardzo dobrze, używałem jej już kilka razy. To jest taka bieżnia do chodzenia, do biegania. Fajnie jest, bo jest nie za duża. Trochę ciężka, ale spoko. Jak ktoś ma mniejsze mieszkanie, to można sobie gdzieś tam w szafie schować. Jak jest potrzeba, to sobie taką rozłożyć. No dobra, skręcamy to i zaraz chodzimy działać. No i fajnie, bieżnię mamy już zmontowaną. Zajęło mi to dosłownie, nie wiem, trzydzieści czterdzieści sekund i jest już w takim stanie. Tutaj sobie podłączyłem do, do prądu. Tutaj mamy taką tabliczkę fajną, gdzie możemy sobie położyć e, pilot czy, e, czy telefon. Ja sobie akurat tą bieżnię ustawiam tak, że mam telewizor na wprost, więc mogę sobie śmigać i od razu sobie oglądać. No to co, przebieramy się i wchodzimy na bieżnię. Witam ponownie. Jeżeli chodzi o trening, to zakończony pomyślnie. Teraz będziemy sobie robić jedzonko. W planach był makaron, jednak troszeczkę plany się zmieniły i zrobimy sobie takie mega wrapy dobre. Tutaj patrzcie, mam wszystkie potrzebne składniki. Tortilla, tu jest ogóreczek, cebula, małe pomidorki i sałata. Tutaj mam jakąś polędwicę sopocką, tutaj spinata pikante. To już według uznania kto jak woli, czy na pikantno, czy na ostro. Ważne, żeby jakaś była tam szyneczka. Mm, grana padano albo parmezan, ja sobie tak wcieram, później wam pokażę. E, chili, jak ktoś lubi na ostro, to też można sobie dodać. Almette z ziołami albo jakiś inny, ważne, żeby był z ziołami. Mm, zioła prowansalskie. Na początek tortilla. Na samą górę kładziemy serek i o tak całą, nawet połowę można wykorzystać i smarujemy tutaj po całości. I teraz tak, jak mamy już placka gotowego, to na tego placka kładziemy sobie, a o kurczę, albo na tego placka sobie właśnie kładziemy polędwicę sopocką, albo jakąś inną szyneczkę, co jaką kto lubi. O, i w ten sposób. O. Pyk, jeszcze dwie możemy dodać. Raz i dwa. No i dobra, jak mamy już taką konfigurację, no to możemy sobie kłaść w sumie tak naprawdę warzywa dowolne. No ja akurat sobie wybrałem takie, czyli na początek ogóreczek, tylko zrobię tu trochę miejsca, tu będziemy zawijać. No tego tak, ogóreczki, jeden po drugim, pomidoro, Pyk, pyk, pyk. I na to, słuchajcie, teraz wrzucamy trochę cebulki. W sumie to taki trochę kebab, jakby nie było. Teraz słuchajcie, zioła prowansalskie. Na to sypiemy. Na to już możemy kłaść sałatę. No i dobra, tak to się prezentuje. Mm, o czym jeszcze zapomniałem? Parmigiano. Parmigiano. Parmigiano albo grana padano, albo jakiś inny ser. Mozzarella też może być, tak żeby on się tam fajnie roztopił. O. I tutaj możemy jeszcze pojechać delikatnie z chili. Dobra, słuchajcie, tak się e, prezentuje pełna konfiguracja naszego wrapa. Teraz możemy już przechodzić do zawijania. Nie no, patrzcie, jakby to sprawnie wyszło. <laughs> Ładnie wyszedł. Dobrze, moi drodzy, mm, wracam z dwoma wrapami, już są gotowe. Jeden jest dla Perełki, drugi jest dla mnie. Odpalamy naszego airfryera tutaj na drugi poziom. E, możemy sobie zrobić sto osiemdziesiąt stopni i wydaje mi się, że takie sześć minut mu wystarczy. Odpalamy i widzimy się, jak wrap będzie już cieplutki w środku i na zewnątrz. Będzie taki lekko chrupiący, fajny. Zobaczymy. Moi drodzy, moi drodzy, coś nam się tutaj już zrobiło. Zobaczymy, otwieramy, jest i jest. Nie wiem, czy trochę nie przesadziliśmy, ale okej, dobra. Wyciągamy, patrz, perełko, zrobiło się. Głodna? Tu nawet coś skwierczy. No i jak to wygląda, moi drodzy? Całkiem ciekawie. Ej, no i perełko leci do ciebie wrapik, proszę bardzo.
Mm, mm.
Smacznego i zaraz będziemy oceniać.
Pachnie jak mój. <laughs>
Opla. Pierwszy gaz. Pycha, słuchajcie, jak na obiad, piętnaście minut. Wydaje mi się, że i na spokojnie można się najeść i wartościowo zjeść. No bo są warzywka, jest e, trochę białka, trochę witamin, trochę wszystkiego. Smacznego!